Długo na to czekałem. W końcu jest. W końcu nadeszła ta chwila. Moi drodzy, projekt Ferumbras Hat na moim kanale. Projekt, nad którym zastanawiałem się naprawdę długo, ale wiecie co? Od zawsze było to moje tibijskie marzenie. Od kiedy pamiętam, Ferumbras Hat był czymś niedoścignionym. Kiedy miałem setny poziom i zarabiałem w Tibii po pięćdziesiąt ka, kosztował niebagatelną kwotę trzystu do czterystu K K. Teraz, gdy zarabiam około jeden K K dziennie, kapelusz kosztuje osiemset do dziewięciuset K K. Jednak na ten moment to ta chwila, by zbliżać się codziennie do upragnionego addonu. Tego, który zawsze chciałem mieć. Full Mage. Każdy kolejny odcinek będzie pojawiał się pod koniec tygodnia, w sobotę lub niedzielę. W każdym materiale będę opowiadał pokrótce o codziennych zdobyczach, a także pokazywał Wam nagrody z bossów na wyspie poszukiwaczy przygód. Co więcej, będę podsumowywał sprzedaże lotów do dżinów, Rashida czy Yasira. Oczywiście liczę na Wasz odzew i ewentualne propozycje. Postaram się dostosować projekt tak, aby każdemu dobrze się to oglądało. Aha, no tak. Aktualny stan konta jeden przecinek jeden K K, jak widać na nagraniu. A zatem, gotowi na rozpoczęcie wraz ze mną projektu Ferumbras Hat? trzy, dwa, jeden, start! Poniedziałek. Pierwszy dzień nie rozpoczął się zbyt kolorowo. Choć samych bossów zabiłem dosyć sporo, sam lot wskazywał około jeden przecinek pięć K K profitu. Oczywiście to tylko poglądowa wartość. Realny zarobek będę pokazywał na końcu każdego odcinka, czyli tak naprawdę stan konta.
Things I never saw. With you I know that this is all, so we don't need to take it slow. If you want me, then I believe that there's a simple remedy.
Wtorek. Tu już troszeczkę lepiej. Na Securze pojawił się Gaz Haragot, choć sam lot nie był mi dany. Bossów również zabiłem mniej, ale tym razem szczęśliwie. Z mini-bossa na Węgot udało się zdobyć Gold Chestplate, który wystawiłem na market. Myślę, że uda się zarobić na nim około czterech K K. Zobaczymy po sprzedaży.
I come running over. We don't need no miracle. It's unconditional, just make the call, and I'll be yours.
Środa. Dzisiejszy dzień był jednym z lepszych ostatnimi czasy. Wiele miesięcy grave bossów za mną i w końcu udało się wylocić Final Judgment. Jego cenę szacują na około czterdzieści K K, ale zobaczymy, za ile uda się sprzedać ten przedmiot. Oprócz tego kilka drobnych itemów. Progres jest, lecimy dalej.
And we're flying so close to where we belong. And we're trying.
Czwartek. Do odebrania miałem również dwie nagrody ze środy, czyli Zelos i finał Goldów. Oczywiście bez szału, ale zawsze coś. E, Z czwartkowych bossów spadł przedmiot na Monta, Spectral Scrap of Cloth. Od razu sprzedany dla widza za jeden przecinek jeden K K. Aha, udało się też sprzedać Ghost Chestplate za cztery przecinek dziewięć K K. Powolutku do przodu.
And I know I'm only getting higher, till it feels like I can walk through fire. And I know I'm only getting higher, till it feels like I can walk through fire.
Piątek. Kolejny dzień bossów i kolejne szczęście. Tym razem udało się zdobyć Sleep Shawl z finału areny. Jeden z widzów był chętny na kupno i sprzedałem Shawla za kwotę pięć przecinek pięć K K. Piękna sprawa, wciąż do przodu. No i sobota. Dzisiejszy dzień rozpoczął się od sprzedaży wyloconej w nocy zielonej szmatki. Udało się sprzedać przedmiot za dziewięć K K. Co z bossów? Dziś również co nieco spadło. Soulful Legi oraz przedmiot na Monta z finału Vengot. Dodatkowo na finale areny udało się zdobyć Dark Whisper. Whisper oraz Legi sprzedałem od razu za ofertę łącznie trzy przecinek jeden K K. Był u nas również Yasir, więc zdecydowałem się sprzedać kilka itemów wydropionych w ciągu tygodnia.
I wanna make shockwaves with you. Shockwaves with you. Shockwaves with you. Shockwaves with you. Shockwaves with you.
Niedziela. Ostatni dzień tego tygodnia i kolejne niespodzianki. Dzisiaj udało się zdobyć Winged Buty, kolejny Ghost Club oraz Ghost Backpack. Plecaka chyba nie będę póki co sprzedawał, no chyba że cena mnie zadowoli, zobaczymy. Buty sprzedałem widzowi za kwotę pięćset osiemdziesiąt k. Podsumowując, ten tydzień był dosyć owocny. Było naprawdę sporo szczęścia i jak pokazuje balans, zarobiłem około trzydziestu czterech K K. Nie liczę oczywiście przedmiotów niesprzedanych. Jak długo utrzyma się ta passa? Oby jak najdłużej, co skróci czas zbierania na czapkę. Jeśli podobał Ci się ten materiał, koniecznie zostaw łapkę w górę. Napisz również komentarz, jeśli masz jakiekolwiek sugestie dotyczące samego projektu. Do zobaczenia za tydzień w niedzielę. Trzymajcie się wszyscy. Cześć!